Siemano, z tej strony ponownie Szyszka Gameplays i dzisiaj nasz drugi odcinek z SzyszPacka. Więc yy, dobra. Pierwszą rzecz, którą wam pokażę, to rzecz, którą znalazłem. Nie wiem, kompletnie, tu, tu było tak, pokażę wam zaraz. Taka rzecz jakaś, nie wiem co to jest. I się tu osiedliłem. Pokażę wam, co tu było. Weszłem tu i tu było tam parę zo- Zobaczcie, co jest w środku. To są skrzynki, nie? Trzy skrzynki i w tych skrzynkach zaraz wam pokażę, co znalazłem. To, nie wiem co to jest. To wykopałem. To. Takie rzeczy nie znam. I to, o. O. Co to jest? Molten Sword. Ej! Ludziska. Powiedzcie mi, czasami nie da się. Nie. Dobra, to nie wiem, co z tym robić. A to, jak wiecie, co z tym robić, to piszcie mi w komentarzach. Ale dobra. Chyba dzień, noc, y, kurde, noc, no to, ale chcę próbować tylko ten miecz. Słaby. Dobra, na razie go schowamy. A i żeby nie było, gram bez cheatów. Zresztą sami widzieliście na odcinku pierwszym. Dobra, a pokażę tylko, że mam piecyki, okej. W dzisiejszym odcinku będziemy zbierać surowce, ale na razie muszę sobie uporządkować ekwipunek, tak jak ja to robię. Trochę kobla. Jedzenie, jedzenie. To jest jakieś... Okej. Dobra. Widzicie, wpisałem teraz komendę Game Mode jeden. Jeszcze raz to zrobię. Jak widzicie, nie działa, więc nie mam jak to cheatować. Okej. Okay. Jest ranek. Dzisiaj będziemy, jak sama nazwa odcinka wskazuje, zbierać, yy, zbierać, tu byłem, yy, zbierać te, te miny, nie. Tam chyba byłem, ale to się przekopałem tam chyba. Zbierać, zbierać, potrzebne, zbierać, zbierać i... Fuck.
Ja angry zombie, what the fuck? What the... To się mniejsza o to. Czekajcie. LOL? Właśnie, chciałem to wykopać. A, są różne bloki, różne, mówię wam. Aha, to jest to, lol. O, żelazo się przyda, bo bardzo ważne. Ne, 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 ne. Tam jest na symbole. Będę to zbierał, bo co mam robić? Zbieranie. Kurde, słowo mi uciekło z głowy. No ja pierdzielę, no wypad. Nie widać, że to zbieram sobie minerałki. O, znowu ten mus. Dobra, ja tutaj troszkę pozbieram, a wy sobie poczekajcie, już za chwilę się widzimy. Dobra, jak widzicie, już wyszłem z jaskini, teraz idę do drzewa, które znalazłem na początku, żeby wam pokazać. Uff, nie znam w ogóle tej paczki. I dzięki tajemnicza osoba za tą paczkę, jest znakomicie tajemnicza. Jakieś tutaj zebrałem znowu... Co to? To się przepala, okej. O, już widać. Tada! What the fuck is that? Może to zetnijmy. Może jakieś magiczne. Zresztą to się błyszczy. Może to jest właśnie magiczne drzewo. Co wy na to? Tara, te, te, te. Dobra. W komentarzach pisze ten, kto chce ze mną nagrać coś. A, Hub, Hub i Janko. Może byśmy nagrali coś multiplayer. Co ty na to? Proponuję ci, żebyśmy nagrali coś, byśmy wstawili obydwoje na kanał. Dwie perspektywy. Pisz w komentarzu, czy chcesz nagrać, czy też może nie lubisz moich filmów. Dobra. Zbieranie surowców. What the f...
Dziury w wodzie. Aha, spoko, przecież to jest normalne. Dziury w wodzie, spoczko. Ja, ja to lubię takie rzeczy. Nie no, luz. Dobra. What the the fuck? Ty no, co ty? Czemu on nie ma głowy? Ludzie, przestałem nagrywać. Znalazłem opuszczoną kopalnię. O Boże, ile tutaj mobków. Tam jest żelazo. Jak dobrze wiem z własnej... Ha! Z własnego doświadczenia, to w kopalniach są skrzynki i czasami trafiają się nawet diaksy. Dobra. Lol, pali się. Ojoj, ile żelaza. Dobra, ludziska. Tym kończymy ten odcinek, bo widzę, że tu jest dużo do zbierania. Będzie w następnym odcinku fajna do przygoda. I dobra, widzimy się w następnym odcinku. Siemaneczko.